Siemaneczko, moi drodzy, witam Was z pokładu tutaj statku kosmicznego marki Ford. <laughs> Słuchajcie, zainstalowałem sobie coś takiego, zobaczcie. To jest urządzenie, które się nazywa Yanosik Xs i nie ma żadnych wyświetlaczy, po prostu działa. Działa bez względu na to, jaki macie dzień, jaki macie humor, czy włączycie Yanosika aplikację, czy też nie. Tutaj nie musicie włączać żadnych aplikacji, to po prostu sobie działa. I jest bardzo proste w obsłudze.
Kontrola prędkości 500 metrów.
Jest bardzo proste w obsłudze, słuchajcie, bo tak naprawdę w ogóle niego nie trzeba obsługiwać. Wsiadacie i nieważne, czy wiecie, czy jesteście roztargnieni, czy nie, to po prostu się odpala samo i działa, no nie? I to jest takie malutkie, zobaczcie, to jest taka malutka kosteczka. Kosztowała 499 zł. No i co robi? No robi to, co <laughs> robić powinno. No. Nadaje komunikaty ostrzegawcze. No i zobaczcie, na przykład tutaj było kontrola prędkości. No i zobaczcie. <clears throat> A ledwo co, słuchajcie, wyjechałem i nawet, wiecie, normalnie to bym tędy przejechał pewnie ciutkę szybciej. No niewiele szybciej, ale pewnie ciutkę szybciej. A teraz za ciutkę już się płaci tyle, ile za koszt tego Yanosika, więc rozważcie zakup takiego urządzenia, chyba że rzadko jeździcie albo, nie wiem, zawsze włączacie aplikację nawet po mieście, dlatego że ostatnio policja jest cięta na mandaty niemiłosiernie. Jak zauważyliście, stoją po prostu wszędzie, gdzie się tylko da. Tam, gdzie nie stali do tej pory, to teraz stoją oporowo, nie? I zobaczcie, kurczę, właśnie bym zapłacił przynajmniej tam z 500 zł mandatu, no nie? Za przekroczenie tam 10 czy 20 na godzinę, już są takie stawki, więc weźcie to pod uwagę, że to jest niewielka inwestycja, ale zwróci się kilkukrotnie. Zwróci się kilkukrotnie, moi drodzy. Poprzednia edycja, czyli to, czego używałem przez ostatnie lata, czyli aplikacja Yanosika, no zwróciła mi się, można powiedzieć, stukrotnie, dlatego że była darmowa, tak? A teraz zobaczcie, że w związku z tym, że przez 10 lat ostatnich używałem darmowej aplikacji, to stwierdziłem, że dołożę kilka stówek i kupię ten Yanosik. No i teraz on elegancko sobie działa, informuje. Nie martwię się stratą zasięgu, przede wszystkim komórkowego, tak jak traci się, wiecie, w telefonach komórkowych, kiedy przejeżdżacie przez jakieś takie wiochy, gdzie tam nawet psy nie szczekają, wiecie czym, a co dopiero miałby być zasięg beznadziejnego plusa, w którym zresztą mam telefon. Tylko tutaj działa wszystko przez GPS, nadaje wam te komunikaty i jest coś pięknego. Naprawdę, naprawdę rewelacja. Małe, a cieszy.
Kontrola prędkości 600 metrów.
I nie potrzebujecie wcale tego ekranu, wierzcie mi. Ja też myślałem na początku, kurde, ale jak to tak bez ekranu? Po co wam ten ekran? Bo jeżeli jest komunikat, to ta ikonka do zgłaszania dana, czyli na przykład, nie wiem, tam kontrola prędkości, czy tam nieoznakowanie, widzicie, miga.
Więc jest to już dla Was znak. Ja to umieściłem co prawda tak, że nie widzę tego, ale wystarczy, że się lekko tylko pochylę do przodu i już widzę od razu, o, że mi tam miga, no nie? Więc naprawdę polecam. Yanosik XR, Xs, sorry, bo jeszcze był chyba XR przez chwilę, jakaś taka wersja i dlatego mi się tak źle mówi. W każdym razie Xs, Yanosik Xs, takie coś. To jest najtańsze w tym momencie, dlatego że miałem kupić ten z ekranem, bo mówię, a dobra, dodam jeszcze jeden ekran tutaj na deskę rozdzielczą, nie wiadomo po co, jakby było mało tych ekranów wszystkich. Ale słuchajcie, zdrożały do prawie 2000 zł teraz, te, które kosztowały 700 zł. Więc jest albo w tym momencie boom spowodowany tym, że ludzie na masę wykupują te Janosiki, bo się boją tych mandatów, no bo wcześniej mandat wielkości 500 zł, no to było nic. A teraz 2,5 tysiąca, no to już trzeba się liczyć z tym, że to już jest kawał pieniądza, już można za to PlayStation kupić. Pomyślcie, pomyślcie to w ten sposób. Albo hulajnogę taką Xiaomi. I to jeszcze można dodać do niej jakieś fajne gadżety do takiej hulajnogi. Kask na przykład. No. Także pozdrawiam, życzę szerokiej drogi. Weźcie to urządzenie, naprawdę malutkich rozmiarów. To ma, kurde, 8 cm na 5 może, jakoś tak, takie wymiary. I umieścicie sobie to i będzie wam to fajnie dawało cynk, że stoją miśki, nie? Że suszą, miśki suszą. CB Radio w tych czasach już jest przereklamowane. Teraz już trzeba mieć Yanosik. A jak? No to pozdro. Do następnego.